Dzień dobry, Marta Wnuk i jestem adwokatem. Dziękuję, że jesteś. Więc chciałabym Państwu powiedzieć, że bardzo dziękuję. Dziękuję za to, że jesteście, dziękuję za to, że piszecie i jest mi niezmiernie miło Wam pomóc w trudnych sytuacjach Waszych życiowych. Dostaję różne wiadomości, staram się bieżąco na nie odpisywać, jednakże jestem adwokatem, który jest najczęściej na sali rozpraw, stąd też nie zawsze dysponuję czasem, żeby odpisać Państwu na wszystkie wiadomości, które otrzymuję. Stąd też ta forma, którą uznałam, że włączę wideo i nagram, jest dla mnie najodpowiedniejszą formą, ponieważ mogę dotrzeć do większej grupy moich odbiorców, którzy mają ten sam problem. Chciałabym Państwu dzisiaj powiedzieć i odpowiedzieć na pytanie, które dostałam. Przeczytam, ponieważ uważam, że to od Państwu bardziej odzwierciedli sytuację. Chcę zabrać żonie dzieci. Przecinek. Nie chcę płacić alimentów. Przecinek. Nie zapłacę jej grosza. Szanowni Państwo, moja odpowiedź była taka, dlaczego Pan chce żonie zabrać dzieci i jaka Wasza sytuacja jest faktyczna. Czyli opieramy się na faktach. Sytuacja faktyczna w tej akurat rodzinie wyglądała tak, że Pan pracuje za granicą, przyjeżdża raz na jakiś czas do Polski, średnio raz na półtora miesiąca, natomiast zauważył nieprawidłowości w wychowaniu dzieci, stąd też chce zabrać dzieci matce oraz nie chce płacić alimentów. Jak się okazało, nie chce płacić alimentów. Dlaczego? Dla zasady, ponieważ nie chce po prostu płacić, nie zapłaci jej. Jak się okazało, strony mają duży konflikt wzajemny, czyli wzajemne obwinianie za to, że im małżeństwo nie wyszło, za to, że żona go zdradziła. Stąd też on jest bardzo skrzywdzony i tak się też czuje, stąd też chce zabrać dzieci małżonce oraz nie chce płacić alimentów. Szanowni Państwo, jeżeli pójdziemy z takim wnioskiem do sądu, że po prostu chcemy zabrać dzieci, bo, bo chcemy, to myślę, że rozstrzygnięcie nie będzie dla nas korzystne. Jeżeli mówimy po pierwsze o zabraniu dzieci, to ja chciałabym tutaj z- wspomnieć jedną rzecz, że dziecko to nie jest rzecz, tak? <laughs> To nie jest przedmiot, że go po prostu przeniesiemy, ponieważ czuje, rozumie oraz my dorośli wychowujemy dzieci, stąd też musimy mieć kompetencje wychowawcze, aby pozwolić, żeby dziecko prawidłowo dorastało. Stąd też gra rodziców nie jest wskazana dla prawidłowego rozwoju dziecka. A zatem jeżeli pan wyjeżdża za granicą, a nagle przypomina sobie, że chce zabrać dzieci, bo tak, a pytam się tego pana, co dzieci chcą, dzieci chcą być z matką, to szanowni Państwo, raczej pozytywnego wyroku nie będzie w tym obszarze. Tak myślę z mojego doświadczenia, oczywiście mogę się mylić. Hmm, oczywiście sytuacja zupełnie inaczej wygląda, jeżeli mamy podstawy do tego, żeby twierdzić, że dochodzi do nieprawidłowości, tak? Czyli dla przykładu mama nadużywa alkoholu, wychodzi, zostawia dzieci same, dzieci są zaniedbane, dzieci, nie wiem, nie uczą się, mnóstwo różnych rzeczy. Tak jak mówię, to są sytuacje indywidualne i należy na nie patrzeć indywidualnie, które faktycznie mogą spowodować, że sąd miejsce pobytu małoletnich dzieci określi przy ojcu. Wracając do kwestii te, tej, tej wiadomości i do kwestii alimentów, szanowni Państwo, po pierwsze, pierwsza rzecz, my nie płacimy alimentów dla drugiego małżonka albo rodzica, my płacimy alimenty na rzecz małoletniego dziecka, a odbiorcą, który zarządza tymi pieniędzmi, jest rodzic, który sprawuje pieczę nad dzieckiem. Jednakże, szanowni Państwo, musimy wiedzieć, że dziecko kosztuje. I wszystko zależy, na jakim standardzie oczywiście dziecko wychowujemy, ponieważ możemy wychowywać dziecko na standardzie takim normalnym, tak? Zaś dziecko może, nie wiem, mieć trzy dodatkowe zajęcia dodatkowe, prywatną szkołę za pięć i pół tysiąca i dwie opiekunki w języku francuskim i hiszpańskim, bo taką też sprawę miałam, gdzie te alimenty naprawdę dosyć wysokie były, gdyż te koszty przekraczały, z tego co pamiętam, około piętnastu tysięcy złotych jako koszt miesięczny utrzymania dziecka. Natomiast przyjmijmy, że standardowe dziecko bez żadnych dodatkowych zajęć kosztuje około, przyjmijmy, tak, to jest przykład, tysiąc dziewięćset złotych. Co do zasady rodzice powinni po połowie partycypować w kosztach utrzymania dziecka. Jednakże jeżeli jest sytuacja, że jeden rodzic sprawuje więcej czasu z dzieckiem, dla przykładu tata widzi raz na miesiąc dziecko, a mama wozi dziecko do szkoły na zajęcia dodatkowe, to te koszty mogą być w innym stopniu, w innej proporcji rozłożone. To wszystko, tak jak mówię, zależy od indywidualnej sytuacji. Jednakże, szanowni Państwo, musimy <laughs> pamiętać o jednym, że alimenty to nie jest jakaś wypłata dla drugiego rodzica, to są faktyczne koszty, które ponosi i rodzic ubiegający się o alimenty na rzecz swojego dziecka, który, e, gdzie rodzic reprezentuje dziecko, tak, to dziecko jest tutaj najistotniejsze, ponieważ często nam mylnie się wydaje, że my mamy coś płacić drugiemu rodzicowi. Nie, tak nie wygląda sytuacja. Szanowni Państwo, zastrzegam raz jeszcze, my płacimy koszty związane z dzieckiem. A zatem wszystkie te składniki, które wchodzą w koszt utrzymania dziecka, są istotne i na nich w pierwszej kolejności się opieramy, gdyż wysokość alimentów właśnie jest uzależniona od tego, ile dziecko kosztuje.
A do, dopiero jako krok drugi przechodzimy do innych kwestii, czyli kwestii związanych z naszymi możliwościami. Dla przykładu, jeżeli dziecko kosztuje pięć tysięcy złotych, a rodzic, który jest zobowiązany do płatności, zarabia sto tysięcy złotych, to on nie będzie płacił pięćdziesięciu tysięcy złotych. Spokojnie. On będzie płacił jakąś tam część z standardowych kosztów utrzymania dziecka. A zatem, Szanowni Państwo, jeżeli macie problem w tym obszarze, że boicie się wysokości alimentów, tudzież nie wiecie, co może Was spotkać, to polecam Państwu po prostu zgłosić się do profesjonalnego pełnomocnika, do mojej kancelarii bądź do innej, gdzie podczas konsultacji mniej więcej można wyliczyć te koszty utrzymania dziecka oraz oszacować, w jakiej wysokości alimenty mogą być płatne jeszcze przed rozprawą. To wszystko ma sens, to do tego wszystkiego trzeba się przygotować, stąd też odpowiadając na wiadomość, dziecko oczywiście jest najważniejsze, dobro dziecka jest najważniejsze, stąd też sąd zawsze patrzy na sytuację rodziny, żeby zabrać komuś dziecko. Pierwsza rzecz, dziecko to nie rzecz, więc zabrać tak nie możemy. Dziecko też ma zdanie, szanujemy zdanie dziecka, stąd też jeżeli mamy podstawy do tego, żeby kwestionować to, że dzieci są na przykład przy jednym z rodziców, oczywiście musimy walczyć. Niemniej jednak, jeżeli tych podstaw nie ma, to nie polecam Państwu. Alimenty, tak jak mówię, należą się dziecku. Kwestia wysokości indywidualnie trzeba na to spojrzeć.